Cześć! Witaj w Akademii Szkoły w Chmurze i w trzecim odcinku serii Microsoft Teams dla nauczycieli. W tym odcinku dowiesz się, jak używać aplikacji Microsoft Teams z urządzenia mobilnego. Zaczynajmy! W pierwszym kroku musimy zainstalować aplikację Teams i pozostałe aplikacje Microsoft, które zamierzamy używać. W tym odcinku będziemy używać mobilnej aplikacji Excel, Word i PowerPoint. Jeżeli używasz Teamsów z kilku kont, przyda Ci się również aplikacja o nazwie Autentyfikator. Otwórzmy aplikację Teams. Teraz musimy zalogować się do naszego konta. Ja już się wcześniej logowałam, więc mogę wybrać moje konto ucznia z listy. Po zalogowaniu aplikacja otwiera się na widoku z zakładki Aktywność, gdzie wyświetlają się komunikaty o ostatnich aktywnościach związanych z naszym kontem i zespołami, do których należymy. W lewym górnym narożniku znajdziemy ustawienia. Możemy stąd zmienić status i zmieniać ustawienia powiadomień. Po kliknięciu w zakładkę Ustawienia możemy zmienić widok z jasnego na ciemny i z powrotem. Możemy wyświetlić nasz profil i zmienić zdjęcie awatara. Stąd możemy też się wylogować lub dodać konto. W tym miejscu znajdziemy również ustawienia dotyczące powiadomień, wiadomości i połączeń. W zakładkach w dolnym pasku mamy też czat, gdzie wyświetlają się między innymi nasze wiadomości i spotkania. W zakładce Zespoły znajdziemy listę wszystkich zespołów, do których należymy i klikając na nazwę zespołu możemy zwijać i rozwijać widok kanałów. Jeśli w zespole jest wiele kanałów, część z nich znajdzie się w ukrytych kanałach. Możemy wyświetlić ukryte kanały, klikając w ukryte kanały, zaznaczając kanały, które chcemy wyświetlić i wracając do widoku. Stąd możemy otworzyć wybrany kanał, na przykład kanał ogólny zespołu Informatyka. Na górze widzimy trzy zakładki: wpisy, pliki i więcej. W zakładce wpisy będzie wyświetlała nam się aktywność kanału, wiadomości, ankiety, ogłoszenia, spotkania itd. Możemy stąd także dodać wpis. W zakładce pliki znajdziemy dwa rodzaje plików. Te, które znajdują się w folderze materiały z zajęć, możemy tylko i wyłącznie wyświetlić, a te, które znajdują się poza folderem, możemy wyświetlać i także edytować. Zacznijmy od pliku w Wordzie. Po kliknięciu ikonki edycji w prawym górnym rogu zostaniemy przeniesieni do aplikacji Word, skąd możemy wprowadzić zmiany w pliku.
Będą one automatycznie zapisywane i aktualizowane. Wróćmy do aplikacji Teams. W ten sam sposób otworzymy plik w Excelu i zostaniemy przeniesieni do aplikacji Excel, w której możemy wprowadzić zmiany, które również będą automatycznie zapisywane. Wróćmy ponownie do Teamsów i tym razem otwórzmy prezentację w PowerPoincie. Klikamy ikonkę Edytuj w prawym górnym rogu. I możemy stąd edytować tekst, dodawać zdjęcia, tabele, kształty, formatować tekst i edytować prezentację. Wszystkie zmiany będą oczywiście automatycznie zapisywane. Powróćmy teraz do Teamsów i zamknijmy plik. W ostatniej zakładce o nazwie Więcej możemy wyświetlić oceny, zadania, notes i notes zajęć. Wróćmy teraz do widoku zespołów, klikając w strzałkę w lewym górnym rogu. Na dolnym pasku mamy też zakładkę Zadania, w której, jak nazwa wskazuje, znajdują się zadane przez nauczyciela zadania. W zakładce Więcej znajdziemy dodatkowe opcje, jak na przykład kalendarz. Wybierzmy go. Możemy z niego dołączyć do lekcji, klikając Dołącz. To samo możemy zrobić, wchodząc w kanał ogólny wybranego zespołu z zakładki Wpisy. Klikamy na zaplanowane spotkanie, przechodzimy do zakładki Szczegóły i stąd możemy dołączyć i potwierdzić uczestnictwo. Dołączając, możemy wybrać, czy chcemy dołączyć z włączoną lub wyłączoną kamerą i mikrofonem. Na dziś to już wszystko, ale zapraszam do obejrzenia następnego odcinka już jutro. Zachęcam do zapoznania się z ofertą naszych certyfikowanych szkoleń, polubienia, skomentowania oraz zasubskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia!